Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, tak jak widzicie tutaj tytuł, będę chciała mówić o kolagenie, ale troszeczkę inaczej. Raczej opowiem historię, opowiem historię swoją, swojego męża, a nie będę tutaj mówiła, nie będę się skupiała na tym, żeby opowiadać o, o tym, jaki jest skład kolagenu, naszego cudownego kolagenu firmy WellU, dlatego że zostało na ten temat już wiele razy, w wielu miejscach, wiele powiedziane. Myślę, że historia, prawdziwa historia konkretnych osób jest takim żywym przykładem tego, jak produkty, szczególnie kolagen, cudowny kolagen firmy WellU działa na zdrowie człowieka. I teraz tak, proszę bardzo, to jest mój mąż Jan, który w tym roku będzie miał siedemdziesiąt jeden lat dwudziestego sierpnia, o którym właśnie tutaj, jak napisałam, żartobliwie mówię, że jest produktem produktów firmy WellU. Dlaczego? Ponieważ dołączyliśmy do firmy WellU, no już kiedy był po operacji bypassa, jednego ma bypassa od chyba jedenastu lat, tak mniej więcej chyba w październiku będzie jedenaście albo dwanaście lat. No i kiedy na naszej drodze pojawiła się firma WellU, no to oczywiście radośnie zaczęliśmy, a szczególnie najwięcej, Jasio więcej niż ja, przyjmować te produkty, które na tamten moment były dostępne. I powiem Wam tak, ponieważ operacja bardzo była, miała dramatyczny przebieg, jeżeli chodzi o wszczepienie bypassa, ponieważ okazało się, że no tam była jakaś bakteria czy inna coś tam była, stan ropny i trzeba było utrzymywać męża w śpiączce farmakologicznej, kiedy miał serce na wierzchu, tak to strasznie brzmi, osiem dób, już się zastanawiali, czy z tego wyjdzie, zaczął wychodzić. Kiedy po roku dowiedział się, kiedy drętwiała noga, prawa szczególnie, no i dowiedział się, że ma problemy poważne z kręgosłupem i powinien poddać się operacji kręgosłupa. Rozumiecie, ktoś, kto przeszedł operację rok wcześniej, kto był w śpiączce i już był na tam, jedną nogą na tamtym świecie, już lekarze chcieli położyć kreskę i odpuścić, no raczej radośnie nie podszedł do tematu kolejna operacja. W związku z tym, kiedy spotkaliśmy na swojej drodze firmę WellU, więc zachwytem, wtedy na tamten moment, zachwytem zaczęliśmy oczywiście stosować produkty, tak jak mówi Jasiu, więcej niż ja, bo widzieliśmy, że tutaj ja jako osoba zdrowa, oczywiście też witaminy C to chyba nie było dnia od tych lat, żebym nie, nie łyknęła kapsułki, chyba że zapomniałam, być może taki dzień się trafił, ale generalnie postawiliśmy tutaj na zdrowie Jaśka.
I teraz tak, no na tamten moment, kiedy dołączyliśmy do firmy, firma rozwija się dynamicznie, ciągle wprowadza nowe produkty, ale na tamten moment Jaśko łykał Rewikol, tak, oczywiście dwie, trzy kapsułki w zależności jak tam nam to pozwalały finanse, ale minimum dwie dziennie, plus witaminę C. I to właściwie był taki duet na tamten moment, który, nie uwierzycie, już, już spowodował, że operacji nie trzeba było robić. I tak zostało nam do dzisiaj. Z czego bardzo się cieszymy. Jak widzicie, widzieliście na poprzednim slajdzie, Jaśko wygląda dość młodo. Wydaje mi się, mało tego, pracuje nadal zawodowo, jest kierownikiem na budowie, gdzie codziennie mniej więcej chodzi od sześciu do ośmiu kilometrów, pilnując pracowników. Może fizycznie, jak to się mówi, nie nosi worków z cementem, natomiast mimo wszystko jego praca w jego wieku, który gdzieś dopiero się zaczyna starać o emeryturę, bo ciągle to gdzieś zaniedbywał, bo nie zależało mu, dobrze zarabia, ale dzięki produktom Wellyu jestem przekonana, bo tak jak mówimy, że jest produktem swojego produktu, jestem o tym przekonana święcie. Przestała noga drętwieć, że to właśnie produkty firmy Wellyu, systematyczność, nie opuścił ani jednego dnia, jeżeli chodzi o Rewikol w tamtym momencie. Może teraz troszeczkę mniej, ale o tym za chwilę. I witaminę C łykamy od wielu lat. On dwie kapsułki dziennie, ja jedną lub dwie, to w zależności w porywach. Też to wszystko zależy od różnych czynników, czasami takich typowo takich życiowych, zwyczajnych i finansowych, ale raczej to nie ma tego, żeby, żeby tego w domu nie było. Nie, nie ma, żeby nam zabrakło, tak? To więc za chwileczkę powiedziałam o Janie, bo dzisiaj tylko i wyłącznie historię. On nie pozwolił swojej, żebym rzucała wam jakąś dokumentację medyczną, uwierzcie mi na słowo i na pewno moje tutaj, jeżeli chodzi o Jana, potwierdzi Magda, która, którą poznałam w dniu, kiedy Jan był właśnie w śpiączce w szpitalu wojewódzkim. Magda mnie stamtąd zabierała, kiedy po raz pierwszy zobaczyłyśmy się w życiu i stamtąd się jakby narodziło nasze takie taka zaufanie, koleżeństwo i również i współpraca. Gdzieś tam Magda zawsze mi opowiadała i zachęcała mnie do dołączenia do firmy Wellyu. Długo się nie zastanawiałam. No i teraz może o mnie. I tu pozwoliłam sobie ja, bo się tego nie miałam problemów, żebyście uwierzyli. Tak widzicie, który rok, kiedy, od czego, złamanie kostki bocznej, lewej, pies mnie skasował w lesie po piątej rano, złamanie z przemieszczeniem, ponieważ Jaśko mnie z lasu wlókł jeszcze kilometr do samochodu, czy z półtorej, musiałam jakoś na tej nodze trochę stawać, no przecież nie weźmie mnie na plecy, plus pies.
Więc jeszcze się nastąpiło przesunięcie kostki. Trzeba było tę kostkę ustabilizować, jak widzicie tutaj, płytką i śrubą, płytkami i śrubą. To tam jedną płytką, nie wiem, nie znam się trochę na tym. Wiem, że wyjęli mi śruby pierwszego września w moją urodziny, ale mi prezent zrobili. I teraz tak, kiedy rozmawiałam z moim ortopedą, no akurat jest biegający, więc on spoko powiedział, się pani nie martwi, będzie pani biegać i tak dalej. Ale pan doktor, który mi wyciągał śrubę, trochę młodszy, czterdziestolatek, powiedział do mnie, no wie pani co? No, ale pani, no wiecie, ja, widzicie datę moich urodzin, kurczę, no pamiętajcie, w razie czego przyjmuję życzenia, tak żartobliwie. Chodzi mi coś takiego, że pan doktor, który wyjmował mi śrubę, powiedział, no, który nie jest biegający, a ja biegająca, tak, bo, bo uprawiam slow jogging, mówi, nie, no w pani wieku, wie pani, no już po takiej operacji, tu śruba, no niby wyjęta, ale wie pani, to tak nie bardzo trochę, no trzeba by było bardzo uważać, bo to już nie jest to, będzie pani odczuwała to do końca życia i inne ble, ble, ble. I oczywiście, tak jak ja gdzieś tam Rewikolu nie łykałam, nie? To nie znaczy, że nie uważałam, że on jest bardzo wartościowy i potrzebny, tylko wiecie, nie zawsze na to jakby, znaczy uważałam, że Jaśko jest tu ważniejszy, tak? I że musieliśmy wydać pieniądze i na przykład ograniczyć te wydatki do powiedzmy tego zamówienia za pięćdziesiąt punktów w ciągu miesiąca. Wówczas, no na przykład no, na Jaśka tu stawialiśmy, tak? Żeby jak najszybciej wrócił do zdrowia, bo i, i tak jak mówię, i, i groźba właśnie operacji kręgosłupa, plus ten bypass, choroby serca, wiadomo, Rewikol, jakie ma działanie, każdy z Was wie. I teraz tak, kiedy właśnie, kiedy złamałam nogę i wróciłam już do domu po operacji, no oczywiście co? Na szczęście pojawił się już kolagen booster, kiedy, znaczy nie na szczęście, że jak wtedy, kiedy złamałam, bo to w ogóle nie ma co świętować, niemniej już on był. No i cóż, włączyłam od razu, tak? Dwa Rewikole, jeden kolagen dziennie, nie więcej. Ja nie łykałam wcale, słuchajcie, nie wiem, po dziesięć. No i oczywiście do tego witamina C, no bo trudno, żeby jej nie brać, my ją bierzemy, to już jest taki nawyk jak mycie wieczorem i rano zębów, tak? Więc już tutaj byłam taka szczęśliwa, kiedy po raz pierwszy przyszło, sobie od razu zrobiłam zdjęcie z kolagenem, z Rewikolem, cała dumna i zaczęłam brać. I powiem Wam tak, tak jak mi doktor ten biegający obiecał, że po pół roku zacznę biegać. No tam jakaś była na N F Z krótka rehabilitacja, ale to wiecie jaka tam jest, tam pic na wodę, co nam się należy, tam jakieś tam dziesięć dni, ale tam chwila, tam w jakiejś wodzie ciepłej i tak dalej, jakieś jacuzzi dla nogi, no, laser, może coś pomaga, nie wiem. Ja wiedziałam, że pomagają mi przede wszystkim te produkty, a nie dziesięciodniowa rehabilitacja i no, nie chciałam wykupować płatnej. Rehabilitacja przebiegała bardzo szybko, a jeszcze tutaj i, i powiem Wam tak, No właśnie, jeszcze pokażę tu Wam jeden slajd. Tutaj jest slajd, kiedy ja jestem, zobaczcie, są kule, co prawda nie widać, co mam na tej nodze lewej, to, to jest po prawej stronie, bo tam mam taką skarpetę tylko, to był lipiec, ponieważ ja byłam sponsorem nagrody. Ja zaproponowałam, bo chcę um, ludziom promować, pokazywać firmę WellU, żeby mieli tę szansę skorzystać z tak niezwykłych produktów. W związku z tym podjęłam decyzję, żeby, ale już podjęłam jeszcze decyzję, zanim się połamałam, tak? Czyli decyzja była podjęta w maju, bo już ustalone, że sponsorem miesiąca lipca jest Grażka. W związku z tym, no nie mogłam inaczej postąpić. Jak oczywiście widzicie, o kulach przyjechałam jeszcze przed wyjęciem śruby, gdzie się połamałam. To nie wiem, który był, to był ostatni lipca, tak, na pewno ostatnia niedziela lipca, ponieważ zawsze jest nagroda losowana wśród naszych slow joggingu, zawsze jest jakiś sponsor, czy też z innych firm, tak, z różnych firm, wiadomo, że jestem sponsorem co miesiąc. To ja akurat byłam w miesiącu lipca, to była na pewno ostatnia niedziela lipca. Czyli można powiedzieć, że od operacji minęło, no powiedzmy siedem tygodni, tak, czy osiem. No i sobie tutaj dotarłam. Oczywiście widzicie, jak Wiola się bardzo, bardzo cieszy. Później zrobiła sobie, to co prawda nie dostała suplementów. No ja oczywiście promuję, opowiadam o, o naszych cudownych suplementach. Niemniej dostała oczywiście, słuchaj, nasz, słuchajcie, nasz, nasz genialny li, lipokol. No oczywiście widzicie, co ode mnie dostała, tak? Tu się pochwaliła, w domu sobie postawiła, że jest liderem slow miesiąca. No i, i to, co dostała ode mnie w prezencie. Radość była niesamowita, ja się cieszyłam razem z nią. To zdjęcie, gdzie widać mnie w krótkich spodenkach, to dołączyłam do takiej grupy, yy, która biega zimą w spodenkach krótkich i w lutym sobie pobiegłam. A, jeszcze chciałam nadmienić, że zgodnie z tym, co mi pan doktor obiecał, yy, pół roku minęło, czyli tak gdzieś mniej więcej tak, ósmego grudnia, zapisałam się na bieg charytatywny, nasz slow, tak, nasz slow. Bałam się troszeczkę, bo to był bieg na pięć kilometrów i przygotowywałam się cztery dni na siłowni, biegając na bieżni, tylko. Nie przebiegłam nawet kilometra w terenie. Po prostu od razu, od razu, że tak powiem, no zdecydowałam się na ten bieg. Wspierali mnie oczywiście ludzie od nas, z naszej grupy Slow, powiedzieli, że w razie czego będą mi pomagać i mnie ciągnąć. No było fajnie, przebiegłam, dobiegłam, oczywiście w tempie takim, jak biegamy cały czas. Nie jestem sprinterką, ponieważ akurat promuję tutaj właśnie bieganie w tempie slow, czyli takim bardzo zdrowym, bezpiecznym.
I kochani, i nadszedł taki moment, bo tak jak wspomniałam, a wy o tym wiecie również, że firma WellU jest firmą bardzo dynamicznie się rozwijającą. Właściciele firmy ciągle mają kolejne pomysły, które w cudowny sposób realizują. I z tego co wiem z, właśnie z nagrania, że to gdzieś było, nie wiem dokładnie, chyba rok nawet przygotowań, tworzenia i tak dalej formuły, żeby stworzyć kolejny produkt kolagenowy. I to jest Mercedes wśród kolagenu, czyli Fizjosport. I często mówię ludziom, kiedy opowiadam o Fizjosporcie, mówię, nie sugerujcie się tym, że jeżeli nie uprawiacie żadnego sportu, to nie jest produkt dla was, bo to nie o to chodzi. Pamiętam właśnie taki, taki wywiad, który widziałam właśnie na T V WellU, że powiedział właśnie jeden ze współwłaścicieli firmy, że owszem, on myślał o sobie, bo uprawia sport i chciał jakby tutaj siebie też wspomóc, ale wiedział, że też koledzy jego znajomi, wiele osób czynnie uprawiających sport właśnie jakby tutaj potrzebuje kolagenu, bo oczywiście nie nadmieniłam te, tego na początku, bo też większość ludzi wie, że po dwudziestym roku życia, jeżeli produkcja kolagenu w organizmie dramatycznie spada, znaczy dramatycznie, najpierw powoli, jak ktoś ma dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści dwa i tak dalej, tego tak może jeszcze nie odczuwa, ale zaczyna potem to troszeczkę przyspieszać. Więc to jest, i powiem tak, ja o kosmetykach nie mówię z tego względu, że nie jestem fachowcem od kosmetyków, ja jestem, że tak powiem, fachowcem <laughs> od suplementów. W związku z tym są oczywiście tutaj przecież tutaj w WellU naprawdę kosmetyczki, kosmetolożki, fachowcy, którzy po prostu naprawdę pracują na kosmetykach. Ja je oczywiście bardzo lubię, ale nadmieniam, że oczywiście ja do wewnątrz, ze względu na kontuzję, znaczy na operację, to jakby mnie bardzo interesuje kolagen do wewnątrz. I to, i, i powiem Wam jedną rzecz, zdradzę. Kiedy odczułam różnicę i przyspieszenie, bo noga mi dalej wtedy jeszcze puchła, przyspieszenie odczułam po trzech dniach przyjmowania fizjosportu. Więc cóż mi pozostaje? Polecam Wam z całego serca te produkty. Polecajcie, opowiadajcie ludziom. No i cóż, i na tym kończę. Pozdrawiam serdecznie i bardzo dziękuję za uwagę.